Progres. Kto z nas nie chciałby stale podnosić swych umiejętności? Na dłuższą metę jest to zadanie niezwykle trudne, szczególnie dla pisarzy. Czy Rick Riordan zdołał mu sprostać? Czy Morze Potworów wypadło korzystniej niż Złodziej Pioruna? Czy między obydwiema powieściami występują jakieś znaczące różnice? Sprawdźmy. W razie czego w materiale nie znajdziecie większych spoilerów. Nie odnoszę się w nim też zanadto do pierwszego tomu cyklu. Tyle słowem wstępu, zapraszam, abyście zostali ze mną. Morze Potworów bazuje niemalże na tych samych patentach, co pierwsza książka o przygodach Percy'ego. Tutaj również zostajemy momentalnie rzuceni w wir akcji. Podobnie jak w wypadku Złodzieja Pioruna, wspomniany wir nie potrafił mnie niestety pochłonąć. Wyścig rydwanów, zdarzenia na wycieczkowcu, swoją drogą całkiem ważne pod względem fabularnym, czy potyczkę z Hydrą przyjąłem bez większych emocji. Utwierdziło mnie to w pewnym przekonaniu. Albo wymagam zbyt wiele, albo Rick Riordan ma problem z tworzeniem fragmentów akcji, które zainteresują także starszych czytelników. Każdy z takich momentów niczym się bowiem nie wyróżnia. Mało brakowało, a osiągnęłaby to pierwsza potyczka na Morzu Potworów. Skylla i Charybda okazały się ciekawymi, wymagającymi przeciwnikami. Percy oraz jego towarzysze zdecydowanie mają co robić. Według mnie starcie mogło trwać jednak nieco dłużej. Moja opinia wyglądałaby wówczas jeszcze korzystniej. Pojedynek ze Skyllą i Charybdą to mimo wszystko i tak jeden z najlepszych fragmentów całej książki. A co z bohaterami? Kurczę, ciężko powiedzieć mi na ich temat coś wielce korzystnego. Percy nie przechodzi właściwie żadnej istotnej wewnętrznej przemiany. Można powiedzieć, że jest tym samym gościem, którego poznaliśmy w pierwszym tomie. Annabeth podobnie. Cyklop Tyson, czyli nowy towarzysz Jacksona, budzi pozytywne uczucia, jest na swój sposób uroczy i ciężko go nie lubić. Z drugiej strony mógłby otrzymać nieco więcej uwagi. Zostaje nam to zrekompensowane pod koniec powieści. Wówczas Tyson ma okazję naprawdę zabłysnąć. Chociażby dzięki pamiętnej rozmowie z Percym. Na taki fragment właśnie czekałem. Konwersacja stanowi jednak odstępstwo od reguły. Więź między Percym a jego przyjaciółmi ogranicza się właściwie tylko do przeżywania wspólnych przygód oraz wymieniania uwag odnośnie przyszłych posunięć. A bohaterowie mają przecież trzynaście lat. To wiek, kiedy poważne rozmowy zaczynają dochodzić do głosu. Amerykański pisarz najwidoczniej nie wziął tego pod uwagę. Brak zajmujących dialogów jest kolejnym polem, na którym przygody Percy'ego ustępują miejsca przygodom Harry'ego. Są jednak aspekty pozytywne. W Morzu Potworów nareszcie pojawił się fragment, który mnie w pełni zadowolił, który posiada fajne, pomysłowe rozwiązania. Mam na myśli wydarzenia toczące się od chwili przybycia na wyspę Syren do momentu opuszczenia lokum Polifema. Wszystkie pomysły pana Riordana trafiły w mój gust. Nie wydały mi się zbyt dziecinne lub przesadnie wydumane. Wyjątkowo korzystnie wypada pobyt w domostwie Polifema. Owszem, dwa zabiegi fabularne są łatwe do przewidzenia, wisiały w powietrzu już od dawna. Mimo tego mocno na nie czekałem. Byłem ciekaw, czy autor wykorzysta je do granic możliwości. I tak się niewątpliwie stało. Liczne nawiązania do Odysei Homera również zdają egzamin, a hipokampy są absolutnymi gwiazdami fragmentu. Przygody Percy'ego i spółki na wyspie Polifema uczyniły trzy ważne rzeczy. Dostarczyły mi frajdę, wyraźnie poprawiły moją opinię o Morzu Potworów, aż wreszcie dały nadzieję na wysoką jakość następnych tomów. A to bardzo ważne. Moje pozytywne nastawienie poprawił jeszcze finał książki. Finał niespodziewany i bardzo interesujący, mogący wnieść mnóstwo, mnóstwo pożytku. Mam nadzieję, że z dobrodziejstw zakończenia skorzysta już tom trzeci, czyli Klątwa Tytana. Czytając powieść, nie potrafiłem wyrzucić z głowy skojarzeń z cyklem Harry Potter. Może jestem przewrażliwiony, aczkolwiek nawiązania wydają się widoczne gołym okiem. Wygląd Tantala oraz jego stosunek wobec herosów przywołuje wspomnienia o Snape'ie. Luke to niemalże Draco Malfoy. Czapka Annabeth musi przypominać o pelerynie niewidce. Zaś zakręcona podróż taksówką ze sterkami to chyba taki odpowiednik przejażdżki Nocnym Rycerzem. Nie zapominajmy też o przepowiedni. Podczas czytania Złodzieja Pioruna posądzałem Riordana o inspirację cyklem pani Rowling. W trakcie lektury tomu drugiego zacząłem wyczuwać leciutki zapaszek inspiracji niezdrowej, bazowania na patentach innych autorów lub w tym wypadku autorki. Na miejscu pisarza uciekałbym od ewentualnych porównań jak przed ogniem. Nie pozwolił, aby takie myśli pojawiły się w głowach moich czytelników. Niestety, ale każdy miłośnik Harry'ego Pottera doda dwa do dwóch i będzie mieć wątpliwości. Co gorsza, wszelkie zapożyczenia nie wynoszą książki na wyższy poziom, a istniała ku temu wyraźna szansa. Wystarczyło zmienić konwencję powieści, nie katować nas ciągłą akcją, tylko poświęcić uwagę Percy'emu, pozwolić mu na refleksję, na spędzenie większej ilości czasu z mamą, Annabeth i Tysonem, skorzystać z dobrodziejstw wartościowych dialogów. Riordan owe możliwości zignorował. Wolał postawić na sprawdzonego konia, zadowolić najmłodszych czytelników, co oczywiście można, a nawet trzeba zrozumieć. Tylko że nawet najmłodsi czytelnicy kiedyś dorosną i gdy ponownie sięgną po przygody Percy'ego, mogą oczekiwać od książki czegoś innego. Postawienie na dojrzalszy ton utworu taką ewentualność by wykluczyło. Szkoda, że amerykański pisarz nie zainspirował się w tym względzie panią Rowling. Komnata Tajemnic posiada kompletnie inny klimat niż kamień filozoficzny. Emanuje mrokiem, potrafi przerazić, zaskoczyć. Dodatkowo stawia postać Harry'ego w zupełnie innym świetle, kreując go na ofiarę, osobę prześladowaną, wręcz znienawidzoną. Jak wspominałem, w Morzu Potworów nie uświadczymy właściwie żadnych zmian. To niemalże Złodziej Pioruna bis. Dzieło, które pochłoniemy, ale które ciężko kochać. Dzieło, które możemy jednak polubić. Pomimo paru niedociągnięć, książka wzbudziła we mnie bardzo ciepłe uczucia, szczególnie na jej końcowym etapie. Powieść przyciągnęła moją uwagę, zaś główny wątek fabularny zaciekawił. Co więcej, zacząłem czuć też silną więź z bohaterami. Percy, Annabeth, Grover i Tyson stali się moimi ziomami, których polubiłem, którym chcę kibicować, a to szalenie ważne oraz miłe uczucie. Lektura Morza Potworów okazała się czystą przyjemnością. Chyba nawet jeszcze większą niż przeczytanie Złodzieja Pioruna. Życzę, aby w waszym wypadku było podobnie.